Dzień dobry, witamy wszystkich. trzydziestego pierwszego sierpnia, środa, końcówka wakacji i u nas chyba końcówka oblatywania gołębi koło gołębnika. Tutaj trochę się zaczął panoszyć jastrząb bądź sokół wędrowny. Szkoda stracić gołębi dorosłych, na pewno nie będziemy puszczać. Przeżyliśmy na podwórku tutaj straszny atak na naszym Dominisie. Akurat udało jej się wywinąć, wpadło tutaj w wierzbę. Jastrząb lub, tak jak mówię, sokół stracił taką trochę orientację, uderzył w, w te gałęzie i no, tym cudem udało jej się przeżyć tym sposobem, no ale pewnie nie za każdym razem to by się udało w ten sposób uniknąć. No mamy tutaj dosyć blisko drzewa, ma się ten jastrząb gdzie przyczaić. Będziemy próbowali chyba w przyszłym roku jakoś go tam wypłaszczać w jakiś sposób. Może jeszcze gołębie młode puścimy. Zginął nam ostatnio, być może gdzieś jeszcze przyjdzie albo uderzył może w jakieś przydrożne linie czy coś, a być może zginął z ataku jastrzębia nasz brzydal, gołąb po Dominisi. Mieliśmy dwa gołąbki, jednego na pewno gdzieś zabrał jastrząb, a ten drugi, nie wiem, gdzieś coś się z nim stało. Także nie puszcz-, wczoraj jeszcze raz puściliśmy gołębie, tu sąsiedzi puszczali, także my też puściliśmy. Ale szkoda, szkoda stracić hmm, chociażby na przykład naszego czerwonego Belga, który jest naprawdę jednym z wyjątkowych gołębi na naszej, w naszej opiece. Wśród gołębi młodych już tworzą się pierwsze pary. Szkoda, że jastrząb dokucza, bo chętnie by jeszcze polatały. Będzie ładna pogoda, może z dwa razy w tygodniu puścimy. Chociaż też słyszałem, że lepiej już, jeżeli już puszczamy, to puszczamy, jeżeli zamykamy, to zamykamy, bo gołąb nieroztrenowany łatwiejszym łupem jest. Także u nas dzisiaj woda i daliśmy, chociaż nie latają, ale glukozę, żeby troszkę tam tą wodę zmienić. Wczoraj woda była czysta, przedwczoraj zakwaszona witaminą C. Kurka na turka, już jeszcze jeden gołąb karmi, znaczy jedna para. Zwykła, <laughs> tradycyjnie u nas poniemiecka cegła pokruszona i żwirek. W tym czasie, gdy one nie będą latały, nie będą dotykały ziemi, to myślę, że to fajnie, aby miały taką możliwość. Pojniki teraz suszyliśmy tu do góry na palecie. No i co? I dzisiaj przygotowaliśmy karmę. Trzy rodzaje karmy, jak zwykle zmieszane. Ale dzisiaj dodatkowo jeszcze burak poszedł na karmę, starty na drobnych i na grubych oczkach. Gołębie to chętnie pobierają. Także zaraz im to podamy.
Tak jeszcze nadmienię, że tak jak i w każdej opiece czy hodowli, zawsze pomimo tego, że my e, propagujemy naturalność, no to zawsze coś w zanadrzu mamy i pewnie tak jak u każdego przypląta się jakieś dziadostwo w powietrzu czy gdzieś. Nasze gołąbki też trochę przychorowały. Yy, miałem jakieś tam środki, nie chciałem w ciemno podawać, ale tutaj kolegów zapytałem, którzy lotują i podpowiedzieli mi fajny środek. General Q R chyba to się czyta. Także gołąbki <laughs> na drugi dzień już były fajnie postawione na nogi. Dodatkowo jeszcze w tych cięższych przypadkach daliśmy Tricoli Stop. Jeden z gołąbków złapał drogi oddechowe. Tabletkę od kolegi dostaliśmy, już sobie też kupiliśmy. Hmm. Dokładnie nazwy nie pamiętam, ale chyba Orni Special Tab. Tab, tabletki. Dwie tabletki i postawił gołąbka na nogi tak samo, bo troszkę nam pochar- pocharkiwał. Zajrzymy, co tu u naszych milusińskich. Mówię, szkoda, szkoda stracić tych gołąbków by było na takich jakichś przypadkowych oblotach. Każdy ma swoje imię. Do każdego gołąbka szkoda, także o, właśnie ten nam przychorował na drogi oddechowe, czerwony belk. A Dominisia, ta właśnie udało się uniknąć ataku jastrzębia. Jest nasz Rysiek, jest nasz pupil. Także tutaj jest Anglik, jest tych gołąbków fajnych, mister Biały Ster, jest Tosna, jest Lalka. Także tutaj o wszystkich gołąbkach można coś powiedzieć. W karmidełkach pusto, ale ta para, która karmi, dodatkowo dostaje do celi karmę, żeby mogła sobie podkarmić. A karmi nam tego pięknego gołąbka. Chodź tu, misiek. Jego brat lub zwany Brzydal. Ten, pomimo tego, że jest ładny, chyba <laughs> odziedziczy imię Brzydal. Mam nadzieję, że uda nam się go oblecieć. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Barwą przepiękny. Dziecinny jeszcze taki, nie misiu?
Tak jest, także to jest brzydal. Nakarmimy gołąbki. Większość siedzi na sztucznych jajkach. I jak już zejdą z tych jajek, to rozłączymy, bo dzisiaj już sprzątałem tu w gołębniku. Także gołębie zaczynają się sypać, pierzyć. Damy go do celi z powrotem. A tu z drugiej strony ma kubeczek, w którym rodzice dokarmiają. Misiek siedzi. Kulfon. Kulfon na jajkach, także waleczny. Jest i Bronek. Szpaczka, ale nazwana Stara Biała. Rambo. Mocny ciemny. Pionier. Jedynka. Partner Tosny. Tutaj jest młoda Rorusia. Biała. Szymusia. Poznaniara. Ruda. I Łada, która, którą nazywamy kanibalem. Był u nas gołąbek z lotu. Cały przedział miał do swojej dyspozycji. Dzwoniliśmy do kolegi, gdyż był to gołąb ze znacznikiem. Kolega zadeklarował się, że przyjedzie. Kontakt się urwał, dziś otworzyliśmy, gołąbek poleciał. Mam nadzieję, że doleciał do siebie. No i jest nasz Mustang. Młoda Ruda. osiemset osiem i szron. I płowy osiemset osiem na, na wolierze. No i Pershing. Tutaj u gołąbków też jest puściutko. Zaraz nakarmimy. Zobaczymy, jak tam z apetytem. Przeważnie najpierw, <clears throat> jeśli jest czas, to nasypiemy do kubeczków. Gołąbki wtedy każdy ma możliwość zjedzenia tego, co daliśmy. Tak dzisiaj tam były wrzucone kawałki buraka. To sobie pozajmują zaraz cele. I każdy sobie tam skubnie to, co ma skubnąć. A później resztę dokarmimy normalnie w, w karmidle. Jest okazja też zobaczyć, czy wszystkie gołąbki są.
Gołąbki młode też przyzwyczajamy do tego buraka i do tego wszystkiego, co dajemy. Czy kurkę naturkę, czy żwir. Także tak samo są traktowane jak gołębie dorosłe. Nie zawsze jesteśmy po karmieniu i zostajemy w środku, także one tak troszeczkę nieraz dziko reagują, a zaraz wszystkie podejdą do jedzenia. Apetyt jest. Niektóre zaczynają od buraka, niektóre, niektóre nie. Burak fajnie wpływa na gołębie, tym bardziej, że to jest burak z ogródka naszego. Także one tu się trochę poganiają i zaraz będą jadły. Szron, no przepiękny gołąb po naszej czarnej, ruda po naszej rudej. Jest identyczna jak mama. Kiedyś może ją złapiemy. Będzie to samiczka na sto procent i pokażemy, jak, jak ona wygląda. Ten gołąbek, który tu siedzi do góry, osiemset osiem płowy, jest przeganiany przez Mustanga, ale daje sobie radę w jakiś sposób, czyli hierarchia w stadzie jest. On zaraz zejdzie do jedzenia, także nie będę mu przeszkadzał. Gołębi młodych nie głodzimy, nie trzymamy ich aż tak krótko. Czasem coś też nasypiemy lekko na podłogę, aby złapały trochę tych bakterii. Powiem jeszcze, że szkoda, że kolega, który zadeklarował się, że przyjedzie po swojego gołębka, nie przyjechał. Trzymaliśmy go chyba z trzy dni. Była to moim zdaniem samiczka na przepięknym takim wiśniowym oku. Gołąbek wisiał całymi dniami na siatce, na wolierze. Chciał lecieć do domu, więc dzisiaj rano wcześniej napisałem do kolegi es em es a, że jeżeli nie odbiera tego gołębia i nie odbiera telefonu, to go otwieram. Myślę, że na tyle kolega będzie jeszcze fair, że jeżeli ten gołąbek, ta samiczka doleci, to powiadomi nas, że szczęśliwie doleciał do domu. Także ja jeszcze teraz dam tą cegłę, kurkę naturkę i żwir. Koledzy wszystkim wszystkiego dobrego, jak zwykle życzymy. Tym, którzy lotują, szczęśliwych lotów, jak najmniej strat. Teraz byłem na locie do kolegi, do dwóch kolegów podarowałem gołąbki i, i no, w pierwszym dniu było ciężko. Ja zbytnio na lotach się nie znam, ale wydaje mi się, że, że te gołębie trochę mają w tym roku jakiś problem. To nic, jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się i cześć.